Dzień dobry, witam Państwa ponownie w moim ogrodzie. I dziś kolejny film z kolejnymi pracami ogrodowymi. Ale żeby nie było tylko o samych pracach, więc pokażę, co ładnego jeszcze w ogrodzie kwitnie. Zakwitły mi piękne, malutkie kwiatuszki przylaszczki. Liście nie są zbyt piękne, jak widzicie. Takie przemrożone, brzydkie, ale kwiatuszki pojawiają się bardzo delikatne, niebieskie, bardzo wdzięczna roślinka. Niziutka co prawda, u mnie tylko dwie kępusie, wsadzona 2 lata temu i jakoś mi się słabo rozrasta. Ale kolorek, sami przyznacie, przepiękny, taki lazurowy. Śliczne kwiatuszki, drobne, wczesnowiosenne. Dzisiaj w filmie oprócz prac, które Wam pokażę, a dzisiaj skupię się na cięciu budlei oraz cięciu lawendy, pokażę Wam też, co w ogrodzie, jak wygląda, jak się już zazieleniło. Tutaj mamy akurat teraz pustynniki, bardzo duże już, po prostu mają ze 20 cm, rosną błyskawicznie. Bałam się, żeby mi je przymrozek nie uszkodził. Tutaj Wam pokażę dwa, mam takie ogromne. Będziemy czekać na kwiaty. Kwiatostany dorastają gdzieś 2 metry wysokości, także ta roślinka rośnie naprawdę solidnie. Jest potężna, tutaj gruba. Mam w 3 miejscach tutaj na tej takiej działeczce, ona teraz nie wygląda zbyt ładnie, jest pusta, ale ja tutaj zawsze sieję kwiaty jednoroczne, no i potem się to uzupełnia. Z ziemi oczywiście wychodzą kępki przewrotników. Już są całe zielone, pięknie wyglądają. Można je rozdzielać, przesadzać, ale ja zostawiam w takiej formie, w jakiej są. I podejdziemy sobie jeszcze tutaj do hiacyntów. Pokazywałam je Wam też niedawno. Dopiero wychodziły z ziemi, a teraz już widać, jakie mają kolory. Bardzo ładnie podrosły. Nie przykrywałam, przyznam się, i przymrozki nie uszkodziły. A było troszkę minus 2, 3 przy gruncie na pewno. Tuż obok zazieleniła się także tawuła. Ona w maju zakwitnie na piękny biały kolor i tutaj rozjaśni mi ten zakątek. Także czekamy na kwiaty. A tutaj obok mamy też pergolę, na której mamy powojnika. Powojnik z grupy Atragene. Chcę Wam pokazać, jakie już piękne ma liście. Zaczynają się pojawiać nawet pompki. Tych pączków kwiatowych jest tutaj sporo, z tego co widzę. Jest to powojnik, tak jak mówię, z grupy Atragene, więc wcześniej kwitnący, którego praktycznie nie cięłam, troszkę tylko od samej góry. On mi akurat kwitnie na blado różowy kolor, jest to odmiana Markham Pink. Czekam na kwiatki. W tamtym roku bardzo marnie, dopiero była roślinka młoda wsadzona, no ale w tym roku bardzo mnie pozytywnie zaskoczył. Nie ma tutaj mowy o żadnym uszkodzeniu przez mrozy. Także pierwszy powojnik, czekamy na kwiaty.
Kolejna roślina cebulowa, która także już imponująco wygląda, to oczywiście czosnek ozdobny, który bardzo już podrósł. Ma też około gdzieś 20 cm. Mam tutaj kilka kępek. Zawsze doglądam, jak pięknie mi tutaj się zieleni pomiędzy kulami bukszpanów. Oczywiście mam też w innym miejscu czosnek ozdobny. Wsadziłam go jesienią, natomiast te czosnki tutaj mi się, jak widzimy, troszkę rozrosły, no bo rosną tutaj już 2-3 lata może. A za czosnkami mamy działeczkę z jeżówkami. Jeżówka purpurowa wychodzi z ziemi, ma taki buraczkowy, czerwony kolor. Można go dostrzec właśnie blisko ziemi, dopiero tutaj się pojawiają pierwsze listeczka. Nad jeżówką z kolei mamy krzewy budlei i o tych krzewach chciałam trochę dzisiaj opowiedzieć. Jest to kolejna praca, którą będę wykonywać w swoim ogrodzie właśnie końcówką już marca. Oczywiście krzewy budlei możecie też ciąć nieco później, nawet początkiem kwietnia. Tutaj się nic złego nie dzieje. W tym roku jakoś wszystko wcześniej się zauważyłam, wszystkie cięcia odbywały. Luty był bardzo ciepły, więc te prace każdy sobie jakoś tam pewnie podgonił. Ja właśnie za chwilkę biorę się za cięcie moich budlei, bo gdy widzę je z okna kuchennego, to po prostu te suchelce wyglądają strasznie i powiedziałam dość, trzeba to w końcu ściąć. W tym roku moje budleje wyglądają fatalnie, są suche, takie, że zastanawiam się, czy coś tutaj w ogóle odbije, ale co roku tak praktycznie jest i co roku jest ta obawa, że nic to nie odbije, wszystko uschnie, a potem pięknie kwitną i nawet nie wiem kiedy urosną do 2,5 metra wysokości. Oczywiście mamy różne odmiany budlei i z tą wysokością jest też różnie, bo mamy te odmiany, które wzrosną właśnie 3 metry, są bardzo wysokie, ale są też takie odmiany bardziej kompaktowe, które możecie sadzić w takich większych donicach i one rosną gdzieś na 70 cm. Teraz są one bardzo modne, mają piękne, duże kwiaty, także każdy, myślę, znajdzie coś dla siebie, a warto mieć taką budleję w ogrodzie, bo oczywiście przyciąga motyle. Jak macie budleję, to macie pewność, że jakiś motyl na pewno do waszego ogrodu zagości. Kolejną rośliną, którą chcę Wam pokazać, jak będę ciąć, to jest oczywiście lawenda. Mam lawendę około 10 sztuk w moim ogrodzie. No i będę ją teraz kształtować, przycinać. Jak widzicie, wygląda całkiem nieźle. Srebrne, delikatne liście są u góry i potem będę musiała się tego pozbyć. Myślę, że dziś zetnę połowę. Niestety wszystko to, co piękne tutaj u góry, będę musiała ściąć, a wszystko to, co suche od środka zostanie. Ale nic się nie dzieje, to wszystko wypuści.
Ze środka świeże i będzie pięknie wyglądało w sezonie. I tak wygląda sadzonka, która już została przycięta. No nie wygląda to zbyt dobrze. Wszystko to, co piękne, zostało ścięte. No ale niestety tak trzeba. Ona będzie wypuszczać młode, ładne, srebrne liście. I na koniec jeszcze jedna sadzonka lawendy. Bardzo ładna, duża, ogromna. Będę musiała ją tak samo solidnie skrócić. Biedulka mi się tutaj wyłożyła na kamyczki, a jest naprawdę przepiękna. Ona kwitnie na taki jasno-fioletowy kolorek. Jakaś odmiana chyba inna nieco. Troszkę ją tutaj śnieg wyłożył, ale jest naprawdę przepiękna, duża. Dziękuję Wam, moi drodzy, za ten film i życzę Wam oczywiście przyjemnych prac w swoim ogrodzie, dobrej pogody. Trzymajcie się, cześć!